No nie masz samochodu, no to ci kupię po prostu, no. O! O! Już? Już?
Mhm.
Jest poważna sprawa. Dawno nie nagrywaliśmy w nocy, ale jest wyjątkowa sytuacja i wam coś pokażę, bo dzisiaj jedziemy na zakupy, już wiadomo mniej więcej o co chodzi i mam kasę. I pokazuję tą kasę, bo wszyscy kupują na polskim YouTubie w leasing, a my kupujemy za gotówę, bo nas stać. Tyle w temacie. Jedziemy po furkę. I to będzie furka, jak już wiecie, z tytułu czy to miniaturki, dla hashtag jedynki. Robię prezent, bo nas stać, tak?
No na to wygląda.
No i ze mną jest tutaj chłop, który kocha swoją robotę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dawaj, jedziemy. I nogi nagrywam, ale to dzisiaj naprawdę jest coś wyjątkowego, bo to jest wyjątkowa fura, takiej fury jeszcze nie było i kurde i marzyliśmy wszyscy o niej i kurna...
A, tak? Znając Golf 3 w 1.6.
No, zaraz się dziwisz. Marzyliśmy o niej od początku, od początku, nie przedłużając, zaraz się dowiecie. I tu chłop też nie wie, trzymam go w niepewności, ale jedzie jako kierowca, albo ja kierowca. Siemano wszystkim, z tej strony Motokot, hashtag 2 i tutaj gość Motokot, hashtag i love. No. Czy ty widzisz coś? To tyle samochodów, że nie wiadomo, który to może być.
Suchego. Nie? Ale braka.
Czekaj, co to jest? Siema.
Siemanko.
Słuchajcie, dzień kolejny, dzień kolejny, dzień kolejny. Jest rano. Mam kluczyki, które muszę zapakować. Gdzieś coś spakować, żeby dać je w prezencie. Mam tutaj taki kartonik i mam tam materiał nasz z bluz na próby. Dlatego też wsadzimy tutaj kluczyk. Pyk. I wypchamy trochę papierem dla niepoznaki. Żeby ważyło więcej. Dobra, schowałem to i on musi to znaleźć i później znaleźć furkę.
Skoro nie chcesz mi powiedzieć, co to ma być i nie wiesz, i ogólnie no, niewiele mówisz.
Chłop jest, przyjechał. W końcu przyjechał.
Siema!
Słuchasz?
Nie.
Zabawimy się.
Okej, gdzie mam iść?
Daję ci podpowiedzi jak w tym.
Ciepło, zimno.
Miałem 3 minuty na przygotowanie tej niespodzianki, ale generalnie musisz coś znaleźć.
Ciepło, zimno, gorąco.
I pierwsza podpowiedź, rozkładam ręce, jestem samolotem.
Tak? To nie wiem, co to oznacza. Dawaj drugą.
No to no, nie ma drugiej, na razie to.
Mówię, że pierwsza.
No ale pierwsze jakby to jest, ja mówię, a później już sam będziesz robić.
No nie wiem. Nie wiem.
A to nie chodzi czynność, tylko miejsce, gdzie coś znajdziesz.
Nie wiem.
Pomyśl, jaki mieliśmy związek z samolotem.
Do Nubiry. Ona była samolotem. Bo widzę, że jest tutaj pas.
Nie, tutaj musisz znaleźć kolejną podpowiedź.
No ale jak mam znaleźć kolejną podpowiedź?
No.
No ten pas.
Pisaną.
Skąd mam wiedzieć?
<laughs> Chłop idzie do escape roomu, pierwsze co mówi, to ma wiedzieć. <laughs>
Ale gówno. Ale to ty to napisałeś?
No.
Gdzieś?
No.
No nie wiem ty. Ale nie wiem, gdzie to mogłeś napisać.
No, ja też nie wiem.
No ty wiesz, bo to napisałeś.
No ja wiem, no ale to ci nie powiem, no to o to chodzi.
W środku czy na zewnątrz?
Nie jest to na elementach karoserii.
No dobrze. Dziura w czapie.
Co?
Dziura w czapie. To to?
No.
To znaczy?
No kolejne miejsce.
Serio to to?
No.
Ale gówno. Co dziura w czapie? Nie chce mi się myśleć, gościu.
Już 4 minuty minęły.
Kabriolet jakiś? Cabrio pewnie. Sejak, co? Tak? Idziemy sejaka katować? Tak czy nie?
No. Kolejne miejsce, gdzie jest kolejny element.
No tak, no powiedz tak, no.
Tak.
Ostro, to 3 minuty to przygotowywałeś?
No.
To dobry jesteś. No i co tutaj?
Ciebie czeka.
Ale co ma być?
No coś musisz znaleźć.
No bo może być wszystko, no.
No, wszystko może być.
Mogę się nie domyślić tego. Bo to może być zbyt normalna rzecz.
Domyśl się. Tej rzeczy nie było w tym samochodzie, no. O tak.
Nawet nie zapytam.
Stał kurna z miesiąc.
No. O, jest paczuszka. Weź otwórz. Masz. Nie chcę się wyłazić.
<laughs> Leniwiec. Już by się postarał do odcinka.
I to też są podpowiedzi? Mogę ten rzucić?
Nie. I lepiej, żeby w pionie to było.
No i co?
Tak.
Akuliniec Boscha. No i co jeszcze? No i co jeszcze?
Jeszcze jedna podpowiedź.
Tu coś napisane?
Napisane, ale nie na wypełnieniu.
Dobry. To jest kluczyk.
<laughs> To nie jest odpowiedź.
To od golfa w ogóle? Dwójki? Nie, to nie od dwójki.
Na razie zobacz ten. Jeszcze poszukaj czegoś.
No materiale pewnie nie.
Nie.
Może być, ale nie jest. A nie, jest. Skorupka na klasyczka?
Masz kluczyki i masz skorupkę na klasyczkę. No i teraz szukasz. Dalej.
Klasyczka?
Ostatni element.
Ostatni element?
No.
Skorupka na klasyczka? A to nie jest drugi kluczyk od golfa?
Skup się na haśle.
To inny kluczyk. Skorupka na klasyczkę? A ja wiem. Jakiś pastuch pewnie. Może kupiłeś jakiegoś strucla, co?
Musisz znaleźć kolejne miejsce, no.
No ale co to znaczy? Skorupka na klasyczka. Czyli, że co, że jajko na aucie jakimś? Na jakim?
Metaforycznie skorupka. O tak. Co to może być skorupka? Osłona jakaś.
No.
Na klasyczka.
No.
Co może chronić klasyczka?
No nie wiem, jakiś garaż.
No to szukaj, no miejsc.
To jak nie ma tego, jak nie ma ciągnika, to pewnie w stodolu. I mam iść z kluczykiem? Tak. To tutaj jest? To co, to furka na kacik? Tak?
To dla ciebie prezent.
Tak?
Dobra, mówcie, co to jest.
To jest Passat B5 1.9 tdi.
Ja pierdzielę.
Stan
Normalny ślad użytkowania.
Ja pierdzielę.
kolekcjonerski ogólnie. Świeżo po detailingu.
Ale słyszałeś to? 1.9 tdi gościu.
Mówiłem, że dizelek.
Tak.
Kurna.
Tutaj w środku jasne welury.
Dawaj. Nie no, ja w ogóle, wiesz co, ja zobaczyłem fotę i sobie myślę, nie. Nie powiększałem i po prostu pytałem ile od razu i wiesz, aż tylko posłucham tej harmonii, tej po prostu symfonii, dawaj.
Też jest
Tutaj też mamy takie unowocześnienie.
tylko sportowy jest ten. Otwieranie maski, cyk.
O. <laughs> No, dobra.
Bo zwykłe to było trzeba szukać tego cyndelka, a tak wystaje.
No, wiadomo o co chodzi.
No.
Dawaj. Od strzała jeszcze pali, ty.
Pytania?
Jeszcze od strzała pali. Ja pierdzielę. Ale jak wygląda w ogóle?
No na pewno, z tempomatem, ty!
Co?
Z tempomatem!
I nawet działa.
No to
Działa?
Ja pierdzielę.
ta, no bez ty, jak używać.
<laughs> O kurde, ale to będzie, ty. Klimat tej, który nie działa na pewno, ale jest.
Działa klima.
Co?
Normalnie, elegancko chłodzi.
Naprawdę.
Serio mówisz?
Ty, no tak nam się wydawało, jak jechaliśmy, nie?
<laughs> Zdawało się. <laughs>
Łapa działa zajebiście też.
Łapa trzyma. No tak o.
Powiedz.
Co mu powiedzieć? No ja już nie mam pytań, no.
Ja nie miałem pytań, jak go zobaczyłem na zdjęciu. Ty. I znaczy jak ja usłyszałem B5 i 1.9 tdi. Już nie miałem wtedy pytań.
I to jest nawet 130 koni, nie? Tak?
Ja pierdzielę.
Chyba 130 to było.
Szkoda, że...
130, ale jedzie jak 90.
Dobra, ja to nie wiem, dobra. Ludzie.
Jedziemy?
Gdzie?
No nie wiem.
Na jazdę próbną?
Zobaczycie, no.
Co ty? Się nie robi jazd próbny.
Liczymy się i na chatę.
Cisza po prostu wszystko mówi.
Deal.
Minutka ciszy.
Dobrze jest? Dobrze jest?
Szok.
Daleko nie, może dojedzie.
Jedziemy do Płotka od razu?
Nie, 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 to jutro, jutro. Jesteśmy w domu. I pasterz jest w domu. I co?
No to runda honorowa, no.
Runda honorowa szybka, a jutro przekazanie kluczy dla Płoteczka.
Ej, ale w każdym Passacie B5 pachnie tak samo, nie?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
Nie mam doświadczenia.
Ale to musi być z Niemiec.
Nie wiem, czy jeździłem Passatem B5 kiedyś.
O, sprzęgło jakie!
Wszystko jakie. Moim zdaniem to nie jedzie. Z 60 koni może ma. A zgaśmy i zapalmy.
To samo.
To samo, nie? Padło zajechane, ty. Łapa działa, na zakręcie zarzuciło. Patrzcie, jaka ta padaka zajechana. O, full, nie? No, nie no, padaka. Pokaż, jak stoi, w sensie. Prawdziwa furka musi być pod daszkiem, tak? Sztos jest. No. To twoje nowe daily jest.
Tak?
Pastuch, 1.9. Wiesz, powinieneś teraz wow, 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 wow.
No nie wiem, no bo to fura pewnie za kasę kupiłeś, no. Dlatego pytam, za ile? Mam paski 3 sportowe. Co, pali?
No zobacz.
No i czego? Ale pali na dotyk, ty. 340 przelotu. Jest szach. O, to nieźle.
Chcesz się przejechać swoim nowym samochodem?
Za mój nowy samochód? Czy to służbówka? Passaty to służbówki.
<laughs> No to może być.
Robocze auto.
Służbówka. Nie no słuchaj, no biedny jesteś, no nie masz samochodu, no to ci kupię po prostu, no.
No elegancko. I szybciutko to załatwiłeś.
No. 3 km stąd. <laughs>
3 km stąd?
No.
A, no to elegancko. Za ile?
Za 6 stówek.
Za 6?
No.
To nasz pierwszy dieselek w ogóle w motokotach.
No właśnie o to chodzi. Marzenie się ziściło.
Widzisz? Ale kurde, powiem ci, ale i pali na dotyk, nie? Trochę jakby lakier nie tego. Ale wałkiem go opędzlować trochę i będzie git. I tego jeszcze nie widziałem, że z całego dachu zszedł klar.
Fajnie.
No, sportowo, matowy. Ale i łapa działa trochę nawet.
No.
No szyby w prądzie, a jak to otworzyć?
Da się jakoś. No.
<laughs> Szajs.
Co, idziemy się przejechać chyba.
No dobra, no.
Jazda próbna musi być. Klimy nie ma, paska nie ma podobno, tak?
Mocy nie ma ty.
Dobrze, że zauważyłeś.
To jest słabe w dieslu, że on jak nie ma turbo, to nie jedzie. I teraz ci powiem coś. To auto jest w gorszym stanie niż Nexia, no.
No.
I jadąc tym autem, czułbym się gorzej niż Nexią jadąc.
No. No. Bo jest nieumyty.
No nie, nawet jakby się go umyło, no to zobacz, to wygląda kurde strasznie. To, że prawie w ogóle nie jedzie, a Nexia cały czas się zbiera zawaliście.
Kierunkowskaz.
Jak chłop za nami myśli, o co im chodzi w ogóle, nie? To jest najlepsze. Ale jak tak zjeżdżasz, to ludzie, ciekawe co sobie ludzie myślą.
To jest jego droga właśnie. A nie wstaje, nie wstaje. Może to korzenie. Kurna.
A, nie zauważyłem. Fajnie, tak się jedzie.
No, optymalnie.
Bokiem całkiem inaczej jeździ, nie? Inne sedany. Tak mi się przynajmniej wydawało.
Nie wiem.
Przyjechałem, tak.
Fajnie jedzie. Lepiej.
No fajnie, tak płynnie dość, ale wiesz, tak.
Ale zobacz, że ciągnie cały czas i zobacz, ja cały czas mam gaz wciśnięty full, no nie?
No. Ja wysiadam i z zewnątrz nagram.
Nie mogę tego.
Postaraj się. Dawaj, pasterz, dawaj! O! O! Jest, wyszedł z tego, wyszedł z tego. Ale tak bardzo subtelnie pociągnął. Subtelnie, ale dość mocno.
To było fajne. Wow, ale syfu wpadło.
Łapką podcina normalnie. Bardzo ładnie.
Łapa działa zawaliście.
No.
Sztos jest. Jeśli chodzi o łapę i właściwości driftujące, to jest kozak. Naprawdę jest konkretnie. A ładnie tutaj wleciało?
Tak ładnie. Chłop ma pójść ogniem, zobaczymy. Czy da radę tym struslem tutaj pójść ogniem. Jedzie! Pasterz. Pasterz to jest. Pastuszek, pastor. Fiebuździo w głowie chłop ma, fiebuździo. Powiedz.
Powiem ci tak, pali na dotyk, ale jest mułem ostrym. Wiesz, co teraz chcę zrobić?
Wiem, co chcesz zrobić.
Trzymasz się? Co?
No kurna, co mam zrobić, no.
Ale szybko zwrota, co?
Szybciutko.
Jak pod pachę zapniesz, to jest okej.
Linkę się tylko rozciągnie. Szybki teścik pasterza zaliczony. Nie katujemy. On nie katuje, bo to jego daily.
Powiem tak, to nie jest daily wymarzone, ale gruz jest jak najbardziej odpowiedni z moich snów. I ma to, to ma. To ma.
Umyć go, pomalować najtańszą farbą, w sumie którą mam, najtańszą białą jedynką, kurna, pomalować go, flaczki zmienić i normalnie w traskę, tak jak polonezikiem.
No.
Dokładnie.
Chłop jest niezadowolony z prezentów.
Nie no, fajny jest, kurde. Po prostu nie wiem, co powiedzieć.
Chłop jest w szoku. To jest...
Nie wiem po prostu.
Tak się objawia szok.
Nie wiem po prostu, co powiedzieć. Ale chyba więcej powiem w następnym odcinku, na który was zapraszamy. Obserwujcie motokoty, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, łapki w górę.
Instagram.
Instagram, Facebook, wszystko, wszystko, wszystko.
Grupka. Tam trzeba być.
Pozdro, dzięki, elo. Pożegnaj się z widzami.
Peace yo.
Łapka, jest, elegancko. Wrócimy Primę, Passatus i Dwimę.
No.